W tegotygodniowym przeglądzie najciekawszych gier na Androida nie uświadczycie żadnej ciekawej promocji czy przeceny. W zamian za to mamy zestaw naprawdę ciekawych premier. I choć nie są to głośne tytuły, to gwarantuję, że jest na czym zawiesić oko. Ucieczka z więzienia to temat niezwykle wdzięczny, jeśli chodzi o gry. To bowiem wspaniały temat na grę przygodową czy strategiczną, choć uczciwie przyznając, niewiele jest tytułów, które z tej tematyki zrobiły dobry użytek. Jedną z nich jest The Escapists, gra, która ze sporą dozą poczucia humoru pokazuje nam, jak zróżnicowany i ciekawy może być proces ucieczki z więzienia. Przepychanki z klawiszami, handel z innymi więźniami, załatwianie osobistych porachunków, bójki na apelach – to wszystko znajdziecie w tym naprawdę rewelacyjnym tytule. Dobre platformówki zawsze są w cenie. Te słowa potwierdza naprawdę przyjemna gra Agent Aliens, w której wcielamy się w małego kosmitę infiltrującego zasieki wroga i próbującego wedrzeć się do wnętrza potężnej fortecy. To jedna z niewielu gier tego typu, w której proces ataku na przeciwnika został zautomatyzowany. Wcale to jednak nie oznacza, że rozgrywka jest prosta. Wręcz przeciwnie, musimy odpowiednio zaskakiwać przeciwników, by ich pokonać, a przemierzanie kolejnych planż i platform daje naprawdę sporo frajdy i stanowi wyzwanie. Proste sterowanie, proste zasady, prosta oprawa wizualna. W Doodle Wars praktycznie wszystko jest niezwykle proste, prawie tak jak konstrukcja cepa. A jednak, choć na pozór to niemożliwe, gra się w to naprawdę bardzo przyjemnie. W grze staramy się możliwie jak najszybciej i jak najefektowniej wyeliminować przeciwników pojawiających się na planszy. Są to wrogowie różnych rozmiarów, od małych, niezbyt groźnych przeciwników do wielkich zbirów z karabinami. Co jakiś czas przytrafia nam się także pojedynek z bossem, który już zdecydowanie nie należy do najłatwiejszych. Sprawdźcie sami, wiem co mówię. Gry wyścigowe mają na urządzeniach mobilnych sporą tradycję. Pośród bardzo realistycznych gier stawiających na fizykę jazdy i odpowiednią oprawę wizualną trafiają się jednak tytuły, które podchodzą do tego tematu zdecydowanie mniej poważnie. Taką produkcją jest Super Karts, gra, która ukazuje wyścigi go-kartów w pełni kreskówkowej i mocno zręcznościowej otoczce. Nie brak tutaj różnorodnych power-upów, zmyślnych przeciwników, dopalaczy i innych cudów, które w sekundę mogą zmienić kolejność na mecie. Jak to w dobrej zręcznościówce tego typu bywa.
Na koniec coś dla miłośników konstruowania i niszczenia jednocześnie. Super Tank Rumble to bowiem produkcja, w której zajmujemy się konstruowaniem i ulepszaniem swojego czołgu praktycznie od podstaw, skupiając się na jego ramie, poprzez lufę i karoserię, na możliwościach jezdnych skończywszy. Jeśli będziemy zadowoleni z końcowego efektu, to stworzoną konstrukcję możemy wystawić do walki z innymi graczami w bardzo szybkich i efektownych potyczkach, w których walczymy do momentu, aż nie odpadną wszystkie poszczególne części pojazdu. To zdecydowanie dobra zabawa. I to już koniec kolejnego przeglądu najciekawszych gier na Androida. Tradycyjnie nie zapomnijcie o zostawianiu łapek w górę. A kto jeszcze nie zasubskrybował naszego kanału, niechaj szybko to zrobi. Do zobaczenia!